Namówiłem moją dziewczynę, żeby zaczęła wcześniej wstawać i kiedy dowiedziałem się, dlaczego zaczęła to robić, to zamarłem z przerażenia. Wyrzucam śmieci, powiedziała moja dziewczyna Monika, gdy tylko wszedłem rano do kuchni. Okej, kochanie, powiedziałem bez większego zainteresowania. Dzięki. Sięgnąłem po płatki i usiadłem na krześle przy stole. Zastanawiałem się, czy wróciła wcześniej w nocy i po prostu tego nie zauważyłem. Normalnie budzę się, jak tylko usłyszę klucz w zamku, ale może tym razem była wyjątkowo cicha. Jak minęła ci noc, zapytałem, kiedy usłyszałem, jak zamyka się drzwi wejściowe, o której wróciłaś do domu. Cisza. Podniosłem głowę z nad miski, czekając, aż pojawi się za rogiem, ale korytarz był pusty. Kochanie, powiedziałem ponownie z niepokojem. Monika stanęła w progu z twarzą bez wyrazu. Nie wyglądała na zdezorientowaną ani pijaną, ale coś było z nią nie tak. Jej ręce się trzęsły, a wzrok unikał mojego. Monika, mruknąłem, czując narastające napięcie. Co się dzieje? Wzięła głęboki oddech i rozchyliła usta, jakby miała coś powiedzieć, ale tylko pokręciła głową. Muszę wyrzucić śmieci, powiedziała. Przecież przed chwilą je wyrzuciłaś. Podeszła do szafki i wyciągnęła kolejny worek. Tak jak wcześniej odwróciła się i wyszła z kuchni. To nie było do niej podobne. Kiedy usłyszałem, jak zamykają się drzwi, wybiegłem i zajrzałem do szafki. Była pusta. Kiedy wróciła kilka minut później, z tym samym pustym spojrzeniem, zapytałem, co się dzieje. Chcesz o tym porozmawiać? Okej, powiedziała, ale najpierw muszę wyrzucić śmieci. Zrobiło mi się niedobrze, gdy sięgnęła po kolejny worek. Ale o co ci chodzi? Skąd się biorą te worki? Ale ona mnie nie słuchała, tylko wyszła. Przeszył mnie dreszcz. Wyszedłem za nią i skradałem się korytarzem. Drzwi do zsypu były uchylone. Usłyszałem metaliczny zgrzyt otwieranej klapy. Po cichu uchyliłem drzwi. Monika siedziała na krawędzi zsypu i powoli wsuwała się do środka. Odwróciła głowę, słysząc drzwi i przez chwilę jej oczy się rozjaśniły. Monika, krzyknąłem, rzucając się w jej stronę. Ale było za późno. Wpadła do środka, a jej krzyk odbił się echem. Pobiegłem do zarządcy. Daj mi klucz do pomieszczenia na śmieci, wykrztusiłem. Moja dziewczyna tam wpadła. To niemożliwe, powiedział spokojnie. Mam jedyny klucz. Nie obchodziło mnie to, byłem cały we łzach. Szybko pojawiła się karetka i policja. Nie chcieli mi powiedzieć, co znaleźli. Kazali mi usiąść i podali wodę, wciskając ulotki o terapii. Błagałem tylko, powiedzcie mi. W końcu podszedł policjant. Twoja dziewczyna nie żyje. Zamknąłem twarz w dłoniach. Ale historia się nie klei, powiedział. Powiedziałeś, że wpadła do zsypu, ale znaleźliśmy ją w worku na śmieci. Powiedzieli, że worek był tam od kilku godzin. Zadali mi pytania, czy wiem, co mogło się wydarzyć. Wróciłem do mieszkania, chcąc tylko zasnąć i wierzyć, że to był koszmar. Ale gdy wszedłem do sypialni, usłyszałem, jak zatrzaskują się drzwi wejściowe. Halo, zawołałem z drżącym głosem. Cisza. Powoli ruszyłem w stronę kuchni. Stała pochylona nad szafką, trzymając nowy worek. Odwróciła się i nasze spojrzenia się spotkały. Wyrzucam śmieci, powiedziała. Zaniemówiłem. Była tu cała i zdrowa, jakby nic się nie wydarzyło. W desperackiej próbie zatrzymania jej zadałem pytanie, które znałem już odpowiedź. Co jest w tym worku, kochanie?
Daj suba po part 2.